Czekajcie, T P A B jeden dwa trzy, ja mam chłopaka teraz.
Przestań być trapem, przestań być trapem.
W sensie domek? Nie, zamek. Proszę, nie wywalaj.
Czekajcie, jestem kuźwa na jakiejś romantycznej kolacji, co jest?
Co jest?
Mam skina Giorno. Jezu, dał mi kwiatka, ja chyba wyrzuty sumienia teraz. Mam skina Giorno i mam chłopaka, mój Boże, jak ja kocham
Chuj ci w ryj, śmieciu.
Ale co się dzieje?
Minecrafta.
Kurde.
Kocham polskie serwery non-premium. Jezu, jak ja je kocham.
Są takie gówniane.
Nie mam chłopaka.
Dziękuję, że
Herbata, woda, piwo. O, repli.
Giorno? On myśli, że Giorno to jest dziewczyna.
<laughs> Bo napisał mi wcześniej, że ej, ty na pewno jesteś dziewczyną, bo nick masz taki niepewny.
No tak samo jak ta cała gra.
Żoby!
Nieźle.
<laughs>
Dobra, Patryk. Tyle.
Ten chłopak teraz sobie fapie do twojej osobistości.
Pokazuj mi na łóżko, dobra, lecimy.
Że co?
Co jest?
<laughs> na kurwa shifcie. Nie, tu nie ma, jest ładnej uwagi.
Łóżko do se. Łóżko do spania. Kuźwa. <clears throat> Już myślałem.
Powiedz, odbanuj kolega albo zmęczony.
Reply. To są moi, moi ex.
<laughs>
<laughs>
Okej. Jesteście moimi ex, cieszycie się? Bo ja bardzo.
Feministka wkracza do boju, co nie?
Nie mogę tam wejść. Ej, Puni.
Mam pytanie.
Ty miałaś innych?
Uuuu.
Reply. Czekaj, <laughs> czekaj, jakby z tego wybrnąć, jakby z tego wybrnąć.
Starego. Bo ja jestem asasyn, ci wbiję miecz w dupę.
Ej.
Ej, co ty robisz? Budzik, nie zabijaj się.
Interesująca interakcja.
Poproś go, żeby mnie odbanował.
Złapaj.
<laughs> Jaki, jaki, jakie subte, jakie delikatne.
Podnieś i przeczytaj. No kuźwa.
<laughs> Nie wyrzuć.
Idę już tam, o, biegnę.
Kurde.
Oddaj, daj mi to.
Dalej, moje. Wszystkich wywalił.
Jak mam się tepnąć na wyspę?
No. E, masz taką skrzyneczkę, no i tam masz książkę i enderperełkę.
No tak, no ale to jakby nie jest moja działka.
Dobra, ja tu do podziemi zeszli, widzę ich.
Jezus Maria, jak mi jest smutno teraz.
O, lista moich działek.
Co on pisze? Opowiadaj, bo ja nie słucham.
Jesteś super cudowna, kochana. Z tobą chcę być, widać, że jesteś zabawna i pomysłowa. A więc pytanie. Za mnie. <laughs>
Ej, teraz mu rzuć ten kijek, rzuć mu ten kijek.
Tak jesteś taki wyjątkowy.
Rzuciłeś Budzik. Czemu rzuciłeś Budzik?
Ej, to jest smutne.
Tłumacz się, co zrobiłeś, jestem nazbyt ciekawy.
Jednak nie jest.
Ej, ale to jest strasznie smutne.
Może przeludnienie, w sensie bu- budzik jest ekonomistą.
Excuse moi, czy tepnie mnie ktoś do działki
A ten
Jezu, przepraszam.
naszej?
Budzik, właśnie zraniłeś jakiegoś
Och, już ci odciąłem.
pięcioletniego chłopca.
Ej, czy ty wyrzuciłeś krąga?
Jezus Maria.
Proszę powiedz, że to zrobiłeś to?
Co zrobiłeś?